Dobry wieczór Państwu, witam na konferencji pomeczowej Górnik Łęczna, Kotwica Kołobrzeg zero do zera. Jest z nami trener zespołu gości, pan Piotr Tworek. Witam serdecznie, trenerze, i poproszę o ocenę dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór. No mecz zero zero, remis, kolejny nasz remis. Dopisujemy jeden punkt. Cieszymy się, że, że w końcówce, a, a trochę serca nam zadrżały przy os-, w ostatnich minutach, yy, nie straciliśmy bramki, bo mamy niestety niemiłe yy, wspomnienia z domowego naszego meczu z Arką Gdynia. Yy, Cieszy zerowe konto, a więc tutaj staramy się jak najbardziej zabezpieczać naszą bramkę i, i nie dopuścić przeciwnika do, do zdobywania bramek. Natomiast w dalszym ciągu martwi brak zdobywanych bramek lub może stwarzanych sytuacji, które byłyby bardziej klarowne niż te, które sobie dzisiaj stworzyliśmy. Uważam, że dobrze weszliśmy w pierwszą fazę gry, w pierwszej połowie. Oddaliśmy kilka strzałów, niestety niedokładnych. Gramy falami, to nas też troszeczkę martwi, że kontrolujemy grę, za chwilę oddajemy pole i, i nakręcamy drużynę przeciwną. Zbyt dużo w dalszym ciągu stałych fragmentów wokół naszej bramki się dzieje, a wiemy doskonale, bo analizowaliśmy dobrze drużynę Pawola Stanio, że mocna strona stałych fragmentów, rośli wysocy zawodnicy, dobre, dobrze adresowane piłki i tutaj, tutaj też się cieszymy, że wybroniliśmy yy, tę sytuację. Zmęczeni jesteśmy bardzo, dziesięć godzin czeka nas teraz powrotu do, do Kołobrzegu. Musimy dobrze się przygotować do kolejnego naszego spotkania domowego, tym razem z Miedzią Legnica i, no i tam w końcu poszukać zwycięstwa, bo tego zwycięstwa w dalszym ciągu nie mamy. Dziękuję.
Dziękuję i proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Józef Kufel, Radio Lublin. Panie trenerze, chciałem zapytać o właśnie tę początkową fazę meczu. Wspomniał pan o tych kilku sytuacjach. Były strzały z dystansu głównie na początku. Właśnie, czy to był jakiś taki element planu, żeby w ten sposób poszukać tego zaskoczenia i bramki, żeby właśnie strzelając z dystansu zaskoczyć przeciwnika?
No, chcieliśmy w każdy dowolny sposób zbliżać się pod bramkę przeciwnika i y, szukać okazji do oddawania strzału. Y, y, mieliśmy pomysł na, na Górnik Łęczna, chcieliśmy bardziej ofensywnie zagrać bocznymi obrońcami, szczególnie tutaj po prawej stronie, gdzie Musolitin współpracował z Leonem Krykowiczem, a więc tutaj szukaliśmy wzmocnienia naszej strony. No i w dalszym ciągu gdzieś próbujemy większą ilością zawodników przedostawać się pod pole bramkowe drużyn przeciwnych. Wychodzi to nam na razie z różnym skutkiem, ale tak szukaliśmy przedpola, bo wiedzieliśmy, że, że możemy w tamtych rejonach gdzieś być w sytuacjach dogodnych do oddawania strzału.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania do trenera? Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję serdecznie za udział w konferencji i życzę bezpiecznego powrotu do domu.
Dziękuję, dobranoc.
Druga część konferencji po meczu Górnik Łęczna Kotwica Kołobrzeg zero do zera. Tym razem jest z nami trener Peter Lerant. Witam serdecznie, trenerze, i poproszę o ocenę dzisiejszego spotkania.
Dziękujemy. Tak normalnie nie jesteśmy zadowoleni tym wynikiem, lebo no, myslím, że po tych dwóch wygranych meczach, meczach sme chcieli zrobić serię i ísť na tie baražové miesta. Dzisiaj myślę, że ten początek, początek meczu był taki mało, mało nerwozny. Myslím, że Kotwica wyglądała lepsze na piłce tych pierwszych piętnaście minut, a myslím, że potom už, potom už sme mali my, my więcej z gry. Mali sme tam parę dobrych okazji na, na strzał, a na, na zdobycie bramki, ale, ale myślę, że to, co już z Ruchem, tak, tak samo to boisko nie jest dobre. Myslím si, że tam w Legnicy, jak sme grali, tam na takim boisku się dało widzieć jakość, jakość zawodników, których mamy. I to jest jedna sprawa, a druga sprawa jest też tie kontuzje, które sme museli zrobić w pierwszej połowie, nam nie przydali na, ani na spokoju, a potom už aj w trakcie meczu, w trakcie meczu sme nemogli zrobić také, také decyzje, ktoré by už byť e, zrobili nám ešte większą przewagę, ale ja myślę, że druga połowa, e, mali sme tam, e, myslím, že trzynaście strzałów, e, dobre okazje, tam w ostatnich piętnaście minut, e, myslím, że dobre szanse na gol, ale e, drugą połowę Kotwica się nic takiego, myslím si, że nie, nie, nie stworzyła, a normalnie, że jak nie strzelimy z dziewiętnastu strzałów ani jedną bramkę, tak nie możemy wygrać, także nie jesteśmy zadowoleni, ale musimy walczyć dalej i za trzy dni idziemy na Wartu i musimy się, musimy się pobić o lepszy wynik. Także.
Dziękuję i proszę o zadawanie pytań.
Dobry wieczór, Józef Kufel, Radio Lublin. Chciałem spytać, czy coś już wiadomo odnośnie do kontuzjowanych zawodników, co się wydarzyło z piłkarzami, którzy zaszli?
No, Bekzod Achmetow, ten, ten myślę, że jeszcze nie wiemy konkretnie co, ale myślę, że to nie będzie, nie będzie nic dobrego, bo, bo jak sme patrzyli na wideo, tam było uderzenie do, do nogi, także to myślę, że nie damy rady do, do, do za trzy dni, a, a Roginicza tam, tak jak mówię, te boiska nie są teraz idealne, a on już ostatni mecz, ostatni mecz na Na, na ten miesiąc mal problemy i jak mówiłem, aj wczoraj twarde boisko gdzieś tiež nie, nie jest idealne i, i czuł ten miesiąc, także sme museli, nie dal rady ani do púle, takže sme museli zrobiť dve zmiany, co nam, co nam nie, nepřidalo na, na tom celkovom obraze gry, takže
Chciałem też spytać o stałe fragmenty gry. Czy jest trener, sztab zadowolony z tego, co piłkarze robią podczas stałych fragmentów gry? Czy to są te założenia, które ćwiczycie? Bo sporo było tych stałych fragmentów gry dzisiaj, no ale jakoś tak też bez wielkich konkretów.
no tak normalnie, że robimy, tak, nie, ale nie jesteśmy zadowoleni. Myslím si, że mali sme dosť okazji, dosť tam stálych fragmentów, z których sme mogli lepšie, tam myslím Barauskas mal dve dobre, tiež jak nestrzelíte bramkę, tak normálne, že nemôžeme byť zadowolení, a, ale to je zespół, ktorý myslím si, že nie jest tak, tak duży w tych, że nemáme, nemáme také, więcej, więcej nam brakuje, brakuje z gry, z gry tie góly, ale mówię, że normalnie się trenuje, ale ten zespół jest mniejszy, nie jest tak, tak, tak duży, także
Czy pokusi się pan o ocenę sytuacji z pięćdziesiątej drugiej minuty, kiedy piłki ręką we własnym polu karnym dotknął kapitan drużyny gości? Teraz w zasadzie kibice, piłkarze, trenerzy chyba za każdym razem głowią się, kiedy sędzia wskaże na jedenasty metr, kiedy nie.
no jest ciężkie. Ja myslím, że parę dni do tylu sme mali z sędzią konferencję jednu, ktorú, ktorú nam pokazywał, co jest karny, co nie jest karny, że nie. Myslím, że już ani oni nie wiedzą, kiedy, kiedy, co, co, kiedy jest karny, co nie. Teraz był tam kontakt przed, przed ręką, jest był kontakt z ciałem, także dlatego nie dali, a ta piłka išla do bramki. Ręka nie była w, w przyrodnej pologe, także dla nas, dla nas trzeba być karny, lebo ta, ta piłka išla do bramki, ale, ale jak sędziowie tak zdecydowali, tak musimy z tym żyć i nie ma druga, także.
To na koniec jeszcze, jakiego meczu pan spodziewa się w Grodzisku? Bo wiadomo, że też rywal, który walczy o życie. Dziękuję.
No tak, jak patrzyłem ten ostatni wynik, że przegra, przegrali na Arce zero trzy, pewnie, że, pewnie, że nie będzie to łatwo, je, ide im o życie, że są na spadkowej pozycji, także, także wiemy, co nas czeka, ale, ale myślę, że w tej pierwszej lige ani jeden mecz nie jest łatwy. Mają, myślę si, że Warta ma dużo lepszych zawodników, jak pokazuje tabela, także, także Co jest tiež ciężkie, że już jeszcze musimy jeść do, do Grodziska na ten mecz, że, za, który sa za, gra za trzy dni, że nie jest to łatwo ani dla zawodników. Teraz my byli tiež w Legnicy, ten, ten trip nam dal nejaké tiež sily nám wziął, także, także nie będzie łatwo, ale myslím si, że myslím si, że sa vracajú aj Adam, Adam Deja, aj, aj pár zawodníkov, ktorí, ktorí, či už Varchol, ktorý negral v Legnicy, takže mám nadzieję, że, że tak, tak samo ciężko bude dla, dla Warty, że oni byli tiež na wyjazdzie teraz, także mm, sportowa psychológia mówi, że to jest, tak jest to i musimy z tym pracować, jak, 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 jak sú dzieci.
Dziękuję. Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję za udział w konferencji i powodzenia w Grodzisku.
Dziękujemy.